Zadanie drugie. Wykazać, że dla każdych liczb rzeczywistych dodatnich a i b zachodzi nierówność a plus b przez dwa większe bądź równe pierwiastek z a razy b. Zaczynamy zadanie od za- założenia. Naszym założeniem będzie to, że liczby a b są dodatnie. Teza. Teza oczywiście to nasza nierówność, którą mamy udowodnić. I dowód. Dowód będzie polegał na przekształceniu naszej nierówności, naszej tezy, do tak zwanej oczywistej prawdy. Zatem, żeby przekształcić, przepiszmy ją najpierw. Następnie użyjemy tak zwanych tożsamościowych przejść, czyli przejść, przekształceń, które są dozwolone i nie zmienią wartości wyrażenia. Pierwsza rzecz, możemy bez problemu pomnożyć obustronnie przez dwa. Otrzymujemy coś takiego. <clears throat> Następnie możemy podnieść obustronnie tą nierówność do kwadratu, ale tutaj trzeba się chwilę zastanowić, czy jest to działanie dozwolone. W naszym zadaniu oczywiście jest, ponieważ w założeniu nasze liczby a i b są dodatnie. Nawet napiszmy tutaj obok, żeby było widać, że bierzemy pod uwagę założenie. Co się dzieje, jeżeli obie strony są nieujemne nierówności? Można ją wtedy podnieść do kwadratu. Podnosimy. Oczywiście po lewej stronie podniosę to, biorąc w nawias całą lewą stronę, bo otrzymam wzór skróconego mnożenia. Po prawej stronie otrzymam cztery a b. Następnie rozpisujemy wzór skróconego mnożenia i tak jak to często bywa w matematyce, przerzucamy wszystko na jedną stronę, w tym przypadku na lewą stronę. Element dwa a b <clears throat> odjąć cztery a b od razu zapisuję w ten sposób. I łatwo widać, że jest w tym momencie wzór skróconego mnożenia. Zwijamy go w kwadrat różnicy <clears throat> i otrzymujemy nierówność, która w zasadzie jest już oczywiście prawdziwa. W tym momencie następuje, yy, trzeba skomentować to, że my wiemy, że to koniec zadania, czyli piszemy komentarz typu kwadrat dowolnego wyrażenia jest nieujemny, zatem powyższa nierówność jest zawsze spełniona czy prawdziwa, co należało dowieść. Dziękuję.